3, 4. O!
Ten samochód tego nie wytrzyma chyba.
Jak nie wytrzyma? Jedziemy. Ach, kurczę. Uważaj, Remciu, na siebie. A jeszcze po wszystkim pojedziemy, niby ja po wodę, czy jakąś czekoladę Remkowi kupić. Imieniny ma, by się przydało coś mu dać.
A jak będziesz dwie po, to mnie zobaczysz.
<laughs> Wiesz, że tu nagrywam właśnie odcinek i to będzie na odcinku. <laughs> Weź nie pal w nowym busie, kurczaki. Kurczę, dobry dzień będzie, dobry. Ludzie dzwonili, że wanna żeliwna jest. Remek, zawracaj, nie widziałeś złomu?
Trzeba uciąć, bo słabo ucięte.
To jest za ciężki, to ogień, dawaj, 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 prawo, lewo. Dawaj, Remciu. O, jest maleństwo. Ja nie wiem, Remek, jak my ją wsadzimy. Zobacz. Jezus Maria. Zobaczcie, jesteśmy w Sochaczewie, w firmie drukarskiej, tu jakieś reklamy robią. No mamy to do zabrania. Nie wiem, czy to wsadzę, bo to jakieś duże jest. No, koło tony waży. Ale na pewno jest ludzi i wózek mają. Na pewno widłowy. Może wózkiem nam wsadzą, a jak nie, to pomogą wsadzić, bo... Czarno to widzę. Nie powiedziałeś nic? Otwieraj pakę, rób porządek na pace, żeby to weszło jak najdalej. Siemanko, ja po tą maszynę.
Siemanko, zabieraj, zabieraj.
Ale ilu was tu jest? A macie jakiś wózek widłowy albo coś?
Tylko ręczny.
A pomożecie, jak nie macie wózka? Ja myślałem, że wózek macie.
Zaraz pomożemy.
No to, ale to nie będzie chyba ciężko. Remek, weź się postaw. Tu, dawaj dupą.
Dwie, tak?
Tak, tak. A czekaj, ona ma kółka? Kółka ma.
Ma.
No dawajcie, spróbujemy ją nastawić. Chodźcie tutaj, weźcie tam. Tylko musicie na chwilę postawić. Remek. Czekaj, dawaj, postaw.
Rany.
Dobra. Stójcie. My weźmiemy, trzeba wziąć do góry. Jak my weźmiemy do góry, ci powiemy, to ty podsuniesz.
Dobra. Dawajcie. Do góry!
Czekaj, jeszcze, czekaj. 3, 4, do góry, dawaj. Dobra. Jeszcze, czekaj, jeszcze. 3, 4. O!
Ten samochód tego nie wytrzyma chyba.
Jak nie wytrzyma? Jedziemy. Pomału, pomału.
Czekaj, wyjdę.
Nie, ty tam bądź! Bądź! Dawajcie. 3, 4. O! O! Jak najdalej mamy. O!
Jeszcze dalej wejdzie?
To jest jeszcze z pół metra, z metr.
No to dobra. Ile jeszcze?
Teraz do góry. Teraz do góry.
30 centymetrów.
Do góry!
Jeszcze?
Już dalej nie pójdzie.
Musi.
Jest! Już koniec.
Kołka zablokować. Uff. Ej, nie jest letka. Znaczy nie jest ciężka.
Bez pasów się ulało.
Co miałem powiedzieć? Coś jeszcze? Tam jakieś blachy widziałem.
Tu jeszcze te. Rurki może.
To jeszcze. Dawaj te rury jeszcze.
Dobra.
Te rury.
Dobra, sekundka.
Tu masz.
Ja sam rzucę.
Czy to potrzebne?
Dwóch Remków jest?
Tak, szef jest Remik.
To firma upadnie! Jak Remek, to firma upadnie! Remciu, musisz do góry wyżej to.
No wiem, poczekaj.
Tak, do góry. Dasz radę czy nie? Czekaj. To chodź. Próbujemy ją przesunąć. No. I wejdzie. I na sam przód.
I tam jeszcze takie powystawiane masz, nie?
Gdzie pokażesz? Chodź. Chodź, pokaż.
Tutaj możemy zabrać to.
To, tak.
O, tak.
Tak, tamto.
No i to możemy przygotować.
Tak. I tamte blachy.
No.
Dobra. To? Dobra, to i to.
Chyba że chcesz jeszcze wyciągnąć.
I tą drukarkę chyba też zabiorę, bo ona metalowa.
No to wiesz,
Dobra, to będzie w kontenerze metalowe zabiorę.
Dobra.
Remek, obróć się!
No dzisiaj ma imieniny, no to jak?
A, Remigiusza dzisiaj?
Zapomniałeś, kurwa, no.
O, wszystkiego najlepszego! To czego trzeba? Trzeba czekoladę Remkowi kupić. Dawaj! Nie sądziłem, że ją tak szybko załadujemy. Ale weszło, chłopaki pomogli. Ale Remkowi muszę chyba coś kupić, bo jak naprawdę ma imieniny dzisiaj, to chociaż jakąś czekoladę trzeba mu kupić. O, to pójdzie. Metalowy. Metalowy. Wiem, czy możesz to na przód wrzucać, bo to metalowe, a widać, że ktoś się nie znał, chłopaki. I do kontenera wrzucili, a nasz to pieniądz. Ciężka drukarka. Z 70 kilo waży. Nie mogę jej tak bujnąć. Remek, spróbuj ją wskoczyć. Ją nawet tutaj na łeb na mnie, czy przez łeb. Żeby ją zrzucić, Remek, tylko.
No stąd czy stąd?
Jak chcesz, jak ci będzie łatwiej. No ciężka, ciężka jest. Ciężka, z 70 kg.
No.
To możesz dawaj Remek tutaj metalowe? Nie, nie, metalowe weź.
Tak.
Weź.
Czy to złączysz?
Nie, weź to. Chodź, weźmiemy. To chyba ksero, nie drukarka, Remek.
No.
Ksero, ksero. Ale z 7 dych waży.
Ja w ogóle.
To czemu drukarkę wyrzucili? Znaczy ksero, bo to ksero wyrzuciliście mi złom do kontenera.
No bo to złom.
Coś z tym zrobić.
Jak stoisz, to chodź pomóż!
Tak, to nie jest takie lekkie.
No dawaj, chodź pomóż. Remek, dawaj.
Dacie?
Weź ktoś złapie na środek. Chodźcie.
Poczekajcie, bo Karol przyjechał.
Hop. I przez łeb. Czekajcie.
Nie, nie, z tej strony.
Przejdzie. Przejdzie.
Nie, bo tu się tutaj blokuje.
Siemasz. Siemasz.
Pomóc coś wam, czy...
No przesuń maszynę kawałek. Dacie radę jeszcze kawałek? O.
Te drukarnię otwierasz?
Remek, musisz skoczyć i ją przestawić, bo ona...
O.
O, dobra. Co, jeszcze to, tak? Ci musisz tam wejść.
Tak, stanąć wyżej.
Trzymasz?
Muszę wyżej stanąć.
Tak. Ja chcę to tam jak najwyżej, tak wiesz. Ała. Remek, nie tak.
No.
Chcę, posłuchaj. Tak, chodź, Remek, poziomo. Poziomo.
Poziomo?
Tak.
Kurwa.
Przestawiamy. Czekaj. Tak.
No.
Czekaj. O.
Dobra, czekaj, muszę tam gdzieś.
Dobrze, idź dalej pomalutku. Czekaj. Pomału, pomału. Jak najdalej, bo jeszcze druga jest taka.
Ciężkie są.
Ciężkie, bo to jest profil zamknięty. Czekaj, czekaj. Ja to złapię. Uważaj, Remciu, na siebie.
No, czekaj.
Co nie mówiłeś, że masz dzisiaj imieniny?
A, to tak wyszło.
Było mówić. Ale chyba pierwszy raz swojego imiennika jakiegoś spotkałeś, co?
No, tak to nigdy.
Rzadkie spotykane imię. Uważaj, żeby na ciebie nie upadło, Remek.
Wiem właśnie. Kurwa, to może być tuż też sobie.
Może być, Remciu, tutaj.
O.
Dobra, mamy jeszcze blaszki, chodź. Wszędzie jestem. Tak? Dzięki w takim razie.
Dzięki.
Dziękuję, będziecie coś mieli, dzwońcie. Dzięki. Dziękuję, dziękuję bardzo miło. Remek, dawaj. Dawaj tą koszulę. Trzeba zawiązać pakę, żeby maszyna nie wypadła. Czekaj, Remek, otworzę. Żeby maszyna nam nie wypadła po drodze. I zaraz szybko zadzwonię do Rafała. Może zdążymy albo poczeka parę minut na nas.
W GPS-ie zobaczyć, ile będziemy jechać.
Tak, to idź od razu już patrz, Remek. Patrz, Remek, ile. Mam nadzieję, że Rafał poczeka, bo jutro mam od rana złom. A jeszcze po wszystkim pojedziemy, niby ja po wodę, czy jakąś czekoladę Remkowi kupić. Imieniny ma, by się przydało coś mu dać. Dawaj, Remek, odpalaj! Nie, jest git.
Numer aktualnie jest zajęty.
O Jezu, on zawsze jak telefonistka, jak telefonistka. Stacja tylko, Remciu.
No wiem, wiem.
Daj, Remek, za dwie paki, to jutro nie będziemy lać od razu. I ja idę po wodę, chcesz jakąś wodę?
Nie.
Wszedłem niby po wodę, a kupię czekoladę mu. Remciu, nie wiedziałem, że masz imieniny, ale masz taki.
A dziękuję najmocniej, dziękuję, dziękuję.
Taki, wiem, że lubisz czekolady, jeszcze ci wziąłem najdroższą z orzeszkami, bo też taką lubię, rzadko jem.
Dobrze. Pasuje, bardzo dobra jest.
<laughs> No.
<laughs> Dziękować bardzo.
Mów następnym raz, że masz imieniny, skąd ja mam wiedzieć kiedy? Ja swoje ledwo pamiętam kiedy mam, a mam pamiętać jeszcze twoje?
A tak.
Kobiety nie pamiętam kiedy imieniny. A Remka jest raz w roku?
No chyba tak. Jakoś mało.
Janusza jest raz w roku, 21 listopada, to wiem, ale Remka chyba też.
No to akurat masz tydzień, imieniny tydzień po moich urodzinach jeszcze.
A? To będę równo tydzień?
No, ja 14.
O, to będę pamiętał, kiedy masz urodziny.
Dobra.
Dobra, jedziemy do Rafała, dawajcie.
Mordeczko, co tam?
Mordeczko, będę u ciebie tak 16, może chwilę przed 16, a mogę być ze 5 po 16.
Jak będziesz chwilę przed i o 16, to będziesz. A jak będziesz dwie po, to mnie zobaczysz.
<laughs> Wiesz, że tu nagrywam właśnie odcinek i to będzie na odcinku. <laughs> Zobaczymy, zdążyliśmy do Rafała. Dawaj, dawaj, zobaczymy, czy ona się wysunęła, bo ja się boję o nią. Nie, to poluzowały się drzwi trochę.
O kurwa, kurde, ale jak?
Nie, nie, tam spokojnie. Dawaj do Rafała, zobaczymy, ile mamy.
Dobra, już.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Siemaneczko.
Siemaneczko. Ile?
3780.
No, około tony. Weźmiesz wózeczkiem nam ściągniesz?
Nie ma problemu. Na krótkich widłach, na długich.
Długi, bo ona długa jest.
Dobra, ogarniemy.
Dobra, jedziemy tam. Dobrze, że Rafał ma wózek widłowy, nam wyciągnie to wózkiem, bo ręcznie we dwójkę nawet z Rafałem. Ciężko by było to wyciągnąć. Nie daj Boże, w dach by uderzyło coś, trzeba rozwiązać, zrzucić i te drobiazgi się zrzuci. Dawaj, Remciu, Rafciu nam wyciągnie to wózkiem, dawaj! Ciesz się, że Rafał ma uprawnienia i ma takie widły i wózek, bo nie wiem, jakbyśmy to wyjęli. Czekaj. Odwiąż z drugiej.
Jak szeroko, później ciężko i ustami. Wąsko.
Serio, ale zobacz, plastiku nie ma. Nie ma plastiku, sama.
Pozamiatam to po sobie i będzie ładnie.
<laughs> Dobrze. Wiesz, jakie to ciężkie jest? Ja nie wiedziałem, że tak... Serio jest takie ciężkie. Chodź, Remciu, przerzucimy. O, masz na plastik. O, trzeba wciągnąć to.
Z góry pozwalać.
Lepiej Rafała nie denerwować, bo będziemy musieli ręcznie to wrzucać.
Nie no, to pewnie, że tak.
A tak to Rafał nam ściągnie. Lepiej go dzisiaj nie denerwować. I tak na nas chwilę poczekał dobry chłopaczyna, poczekał na nas.
Paweł. No idziesz. Trzymasz?
Nie, zejdź.
Czekaj.
Bo o, czekaj. Trzymaj.
No.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Rafciu, jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, dobra, Remciu, wejdź na pakę. Nie, już. No, na widły. Tak. Tak. Remciu, Remciu, dawaj na żadę. Remek musi tam odsunąć, bo myśmy na kole wgięli. Dawaj, dawaj jeszcze.
No.
Weź wyciągnij te, patrz. Tu masz, żeby nie blokowało nam. Widzisz? Dobra, odejdź. Wyjdź. Wyjdź, Rafciu, dawaj teraz, czekaj, chodź, Remek. Dawaj, do tyłu. Cześć. Rafał musi podjechać z boku, bo jest za długa. Weźmie ją z boku i odjedzie. Remek, wstać, pojedziesz do przodu. Wejdź, pojedziesz do przodu. Odjedziesz. Rafał podniesie, Remek odjedzie i ona już będzie wasza. Odjeżdżaj! Dawaj pomału!
Czekaj, poczekaj!
Daję pomału.
Daj do przodu powoli.
Powoli! Powoli! Dawaj, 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 pomału, dawaj, dawaj! Dawaj, dawaj, dawaj!
Trzymaj ją jak.
Ja trzymam, trzymam, Rafciu, dawaj, Remek, śmiało!
Odjeżdżaj, odjeżdżaj!
Śmiało!
Opuszczam.
Opuszczaj, ja ją trzymam spokojnie, Rafciu, opuszczaj! Dawaj, Remciu, tę resztę wrzucamy! Daj go! Wrzucamy resztę.
Niby to z drukarni braliśmy, ale nam jest jakaś walcarka, czy co?
Nie.
Mówisz, że to maszyna do druku, tak?
Ale metalowy.
No wszystko metalowe, bardzo dobrze.
Okej, na wagę.
Remciu, na wagę! Remek, dawaj na wagę!
Z jakim grubym? Tak jak ty, czy tak jak ja?
Tak jak ja, ty to nie jesteś gruby. Ty to jesteś właśnie tak jak taka maszyna. Ja jestem jak porządne szyny, a ty taka maszynka tylko.
Nie.
<laughs>
Chuj mi w
Dawaj, Remciu, na wagę, bo Rafałowi się śpieszy.
2800 razy 4% minus 940 kilo.
No miksik, Rafciu.
Taki naciągany ten twój miksik. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 752 zł.
Dzięki, Rafciu, że poczekałeś naprawdę.
Dzięki, nic nie szkodzi.
Bo jutro z rana muszę.
Jak coś, to dzwoń.
Ja zawsze dzwonię. Dziękuję, Rafciu.
Dobra, dzięki.
Remciu, szybka praca, szybki pieniądz. Masz tu dzisiaj 200 i 5 dych masz na imieniny.
<clears throat> Dobra. A dziękuję, dziękuję najmocniej.
Tylko się nie upij, bo pamiętaj, że dzisiaj wtorek, żebyś się nie upił.
<laughs> To ja wiem. W piątek dopiero.
W piątek się możesz upić.
<laughs> Dobra.
Dobrze, że nam pomogli, co?
No, to jest to ciężko było.
Bardzo dobrze, że nas ludzie pomogli. Bardzo miła drukarnia. Bo jakby nie oni, to byśmy z Remkiem tego nie wsadzili.
No nie.
Jeszcze Rafał za nas wyciągnął, żeby tak codziennie, byśmy mogli na czysto, w białych ciuszkach, wiesz.
No. <laughs> Tak by było dobrze.
<laughs> Tak by było najlepiej. A podsumowując, za złom wziąłem 750 zł. Remkowi dałem 250, stówę paliwo, 400 zostaje. Zawsze coś. Żeby tak codziennie było. To piękna by była miesięczna pensja. Do następnego, mordeczki. Subskrybujcie i dajcie łapkę w górę, jak się wam podoba.